Łapy nie ma. No, także siemanko wszystkim. To jest drugi odcineczek o, o paczce S F D. Tak, mieliśmy testować białka, to właśnie będę testować. Mamy cztery różne białka, dzisiaj testuję jedną, Karolina drugie, Karolina w pracy, także ja sobie przetestuję jedno. Zobaczymy, czy będzie dobre, czy też nie. No i co? I wam powiemy, czy jest warto kupywać, czy nie warto. Także ja dzisiaj testuję sobie albo piernika chciałem, albo mleczną czekoladę. Karolina chce creme brulee i jeszcze jakieś jedno. A żeby nie testować tych samych, to ja spróbuję jednego, na drugiego, a później na zmianę. No później przetestujemy na odwrót. I ostatnie białko. Właśnie mleczną czekolada. Jest, jest. Cyk. All Nutrition, S F D. Także no, taki krótki vlog. O Boże. I tak to jest, jak shakera się nie ma, nie? Pachną, jest ok. Tylko mój shaker jest do góry. Z wczoraj. Także no, także dobra. Nie będziemy zanudzać. Makrosy jak makrosy, jak każde białko. Nie zanudzam, także zrobię cyk cyk. Jedno dla mnie, jedno do Karoliny. No i ja powiem, później Karolina powie, ocenimy. Jo. Dobra, no, także ja mleczną czekoladę testuję. Ale no przed chwilą wziąłem, spróbowałem. Rozpuszcza się w miarę szybko, jest ok. Ale to nie przypomina mlecznej czekolady, tylko przypomina na przykład jak macie bitą śmietanę bardziej bym przypominał, albo taką piankę na, na jakąś na kawę, cokolwiek, coś takiego, bo to na pewno nie czuję mlecznej czekolady, ale czuję taką właśnie piankę bardziej na tego. Na jakichś deserach, czy kawie, czy czymkolwiek. Także jak ktoś lubi takie coś, to, to mleczna czekolada niby o smaku jakimś takim, no nie wiem. No. A Karolina później wam oceni creme brulee. O ile to będzie creme brulee. Pożyjemy, zobaczymy.
Spróbowałem sobie też creme brulee. Jak rozrabiałem, czułem samą kawę, mówię, a ja kawy nigdy nie piłem. Śmierdzi mi po prostu kawa. I mówię, będzie zero na dziesięć. Ale ten creme brulee, jak spróbowałem, może powiem, że naprawdę jak jakiś creme brulee. No, rozrabia się też szybko na pewno. Ale w smaku taki lepszy niż ta mleczna czekolada, na pewno. Takie z osiem bym, siedem, osiem, siedem i pół, dobra, siedem i pół na dziesięć, także naprawdę smaczniowe. Creme brulee, mleczna czekolada. No i widzimy się dalej. No, także Karolina wróciła z pracy i będzie testować to swoje białeczko. Creme brulee oceni, ja swoje oceniłem, teraz Karolina oceni, także zobaczymy. Trutkę dostała ekstra. I co?
Takie gęste, nie? Mocno.
Nie, normalne.
Takie, jak ty masz te swoje czekolady, to jest takie normalne, płynne, a to jest takie bardziej, wiesz, właśnie takie bardziej gęste jest takie.
Tak? Nie, to było normalne, jak robiłem. Aha, ale nie, bo jak, jak piłem na początku, jak próbowałem tego smaku, to było normalne.
No zobacz.
Nie gęste takie. No nie, ja już tego już nie mogę.
Łyka.
Już tyle się napiłem, że masakra.
Też miałeś takie, takie gęste?
Też normalne. Mm.
Nie jest normalne. Ale dobre. Ja białki tak za bardzo nie lubię.
No.
Dobre. To jest Martyna.
Zostawiłem jej na łyka.
Ale nie wiem, to nawet nie przypomina kremu brûlée na pewno.
No właśnie dobre jest. Na pe-, na, na pe-, no może...
Ale nie przypomina kremu.
O Boże, krem w białku chcę, no, żeby przypominało, to wiesz, nie będzie nigdy przypominać, ale... To ci przypomina mleczną czekoladę?
No to niedobre.
No nie? Ja to powiedziałem, że to bardziej jak jakaś bita śmietana, coś jakby... Takie coś, jakbyś dawała taką na kawę na przykład, jak w taką bitą śmietanę, czy jakąś posypkę na kawę, coś takiego bardziej.
No nie wiem, za bardzo smak nie poczułam.
No. No.
No to, no to, to tak, nie wiem.
Także moje takie pięć może takie da się wypić, ale szału nie robi.
Średnie. No. A to oceniam sześć na dziesięć.
No ja bym ocenił, mówiłem chyba już siedem i pół chyba mówiłem na twoje.
Ja sześć na dziesięć.
Dobre było. Dobre. No.
Wróciłam z pracy.
Także widzimy się dalej.
Mamy godzinę dwudziesta trzecia dwadzieścia siedem.
No i pokażę wam nasz trening, ale z jutra, a nie z dzisiaj.
I zrobiłam kroków.
I jeszcze pokażemy drugi test białek.
Uwaga, uwaga.
Tam z rana.
Jesteście ciekawi, ile zrobiłam kroków?
Nie.
dziesięć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt jeden, osiem kilometrów.
Już mnie ręka boli od trzymania. No dobra.
No, to do jutra.
To, no, to do zaraz.
Pa.
Po co nagrywasz?
pięćset kilo. No, także siemanko jeszcze raz, mamy kolejny dzień. Co teraz będziemy robić? Teraz będziemy właśnie sobie ćwiczyć.
Mamy godzinę dziesiątą dziewiętnaście, mieliśmy wstać o ósmej.
Mhm.
Wstaliśmy o dziesiątej, przez kogo?
Mhm, przez ciebie.
Przez ciebie, bo ty, nie, bo ty się tak mocno obijasz.
Jesteś leniem. No, ja się obijam.
No, się nie, nie chcę wstawać.
Ciekawe kiedy.
I co?
No, pokażę wam urywki z, z treningu. Jakieś szybkie przebitki, później może jakieś naleśniki, jakieś śniadanko, może obiad, może kolację, no i drugi test białek. No, no w sumie będzie tyle chyba, co?
Tak, bo tego pewnie podzielimy ten film na dwie części, bo już tak tego same test smaków trwał trzydzieści cztery minuty, także a gdzie doliczyć do tego białko, także to było już po prostu za długo. I co? Widzimy się w naszym treningu. Piękne kwiatki.
Pięknie, ja? O.
I ja. dziesięć na dziesięć.
Jo.
You lay there on the kitchen floor. It seems like you can't take no more. I'm sorry, but when my engine starts, I just can't get enough. I'll nut you up and tie you down, so you'll be here, won't sneak around. I'll lace you up and put you on. I'm running, running for you every day and night. I'm running, running for you, gotta move, don't want no ride. So warm me up, cause I know the world is at my feet, yeah. So take me higher, baby, let's go and hit the streets, yeah. So I'll keep running, running, running for you. So I'll keep running, running, running for you. Right here, right now, It's you and me. So don't be shy, just come and see. I'll show you places you've never been before. I'm running, running for you every day and night. I'm running, running for you, gotta go and step outside. So warm me up, cause I know the world is at my feet, yeah. So take me higher, baby, let's go and hit the streets, yeah. So I'll keep running.
No, też my po treningu, po cardio.
Śniadanko gotowe, godzina dwunasta dziewiętnaście. My mamy naleśniki zrobione.
Takie jakby trochę fit, trochę nie fit. Ogólnie naleśniki są spoko na redukcję czy na masę. Tylko chodzi o to, co, co, zależy, co zależy, co do nich dodasz, bo jeden naleśnik ma na przykład tam trzy i pół grama tłuszczu, no to praktycznie no, dużo nie jest, no ile tego zjesz. Tylko jak dodacie Nutellę, to wtedy to jest już tyle. A jak dodacie jakieś fit rzeczy, no to można jeść naleśniki, nie jest źle.
Zależy, ile naleśników zjecie.
No.
Też jest pytanie.
Dobra, tylko tam naleśniki, to tam mówię, nie są złe, gorzej jakbyście tam ciągle z Nutellą jedli, to to jest najgorsze. A my mamy takie naleśniki i te produkty z S F D dzisiaj, nie?
Będziemy testować na naleśnikach.
No.
Jesteśmy mega głodni, także zabieramy się do jedzenia.
Pokazujesz smaki? Czy nie pokazujesz smaków?
No już pokazywałam wczoraj.
No to pokaż. No. Ciasteczkowy jakiś, jakieś maliny, mm, kokos, no i też jakiś ciasteczkowy z orzechami.
Smacznego.
Także jemy i
Kto zgłodniał i narobiliśmy ochotę na naleśniki. Łapka w górę.
jemy i tego. I powiemy, jak smakowały chyba, nie?
Ok.
I widzimy się pewnie dalej. Może przy obiedzie. Jo.
Stałem jak nowy, aż melanż wyzwolił.
Okej, ściszysz trochę?
Choć nie mam mocy.
Okej, my idziemy do Tesco na zakupy.
Ale taką, bo ta chrup, chrup, ta chrupkuje.
Tak. Także Marcin, może myślałam, że mam coś na oku. Marcin sobie wybrał dzisiaj na obiad burgery.
Dzisiaj, dzisiaj robimy burgery, tylko wzięliśmy pięć procent tego mięsa, że mają na sto gram mają tylko cztery przecinek siedem tłuszczy, czyli z całego opakowania mi wyjdzie jakieś dwadzieścia cztery gramy tłuszczy. A ostatnio jak robiłem, to mi wyszło siedemdziesiąt pięć gram tłuszczy z samego mięsa, bo wziąłem piętnastkę, znaczy rodzice wzięli piętnastkę zamiast pięć procent. Jeszcze zobaczcie, widziałeś? Jak możecie zaoszczędzić i to ma sto dwadzieścia pięć kalorii na sto gram, a tamto miało dwieście sześć.
Tutaj?
Także no.
Okej, mój obiadek już gotowy. Dzisiaj stwierdziłam, że nie chcę mi się żadnej ryby jeść ani nic robić. Także zrobiłam sobie taką zapiekankę, bagietka. Mam pomidor, ogórek, pieczarki, kukurydza, salami i ser. Także takie połóweczki. Tutaj Marcinowi się robią burgery. No i co? Wstawiam do piekarnika i gotowe za piętnaście minut.
A tak się prezentuje nasz obiadek. Ja takie dwa burgery, pięćset gram mięsa oczywiście. Wielkie jak nie wiem. No i do Karoliny zapiekanka. Fit, fat. No, także jemy smacznego.
Smacznego.
Dobra. Po cardio. Karolina wykąpana, ja po cardio, zaraz też idę się kąpać. No i nagrywamy ostatni odcineczek, czy tam ostatnie dogrywki, czyli ten test białek.
Dogrywki.
Będziecie mieli na początku i na końcu test białek. I tak zakończymy nasz dzień. No, także Karolina będzie teraz robić właśnie szejki.
Jak chcę trzysta.
Ja mam tą... Ja mam piernika, ciągle zapominam. A Karolina ma
Tort, czekol- tort białej czekolady, czy coś takiego.
jakiś tort. Tort z białej czekolady, jakiś taki tu, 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 zobaczymy co to jest, a co jak będzie ze smakiem, co to będzie, to zobaczymy. Także no. Dobra, także tyle w sumie. I zaraz wam powiemy do góry,
Zaraz wyleje się mleko.
jak tego, jak smakuje i ocenimy w skali jeden do dziesięciu. To widzimy się jeszcze do góry. Psz, tam, tam. Dobra, jednak widzimy się tutaj, już po, po raz ostatni dzisiaj. Także ja testuję tą piernika, Karolina tą.
Ja białą czekoladę, nie białą czekoladę, tylko ym, torta, ale y, pachnie jak takie ym, lody śmietankowe z maszyny. Także test smaku.
I co? <laughs> Moje tak, no nie wiem, nie wiem co, co to jest za smak, muszę spróbować.
Moje jak lody śmietankowe z maszyny smakują.
Tak? Moje takie, ja bym, ja bym ocenił takie ten, tą, tego piernika tak, no nawet, no, cztery, ja bym dał cztery na dziesięć, to takie nawet nie jest dla mnie do picia.
Twoje śmierdzi. Nie no dobra. Go, śmier...
Ja tego nie, wy, nie wypiję do końca, chyba.
Śmierdzi mocno, ale jak się pije, to już właśnie te, tych nie czuć tych przypraw aż tak. Ale moje nadal lepsze. Pierniki oceniam sześć na dziesięć, dobre. A to też dobre sześć na dziesięć, to i to mi smakuje.
Ja bym piernika dał cztery na dziesięć, no a tam to tak z sześć, może sześć i pół na dziesięć. Raczej bym więcej nie dał. Ale ten piernik to taki, No dla mnie to po prostu, no wypiję go, bo szkoda zmarnować, ale czy, czy ja będę go pić? Pewnie nie. Także to się nie będzie musiał wypić.
No, tutaj właśnie czuć te przyprawy takie korzenne, jak typowo robimy takie pierniki w domu. Właśnie, a tutaj
Ale na pewno będę wy, wypiję creme brulee. To będę pić na pewno, bo jest dobre. I chyba tylko to z tych czterech.
mm. Właśnie creme brulee te są, te są dobre.
I może jeszcze to ewentualnie te
Te trzy są dobre, a najgorsze jest te, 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 te czekoladowe. Co to był za smak?
mleczna czekolada.
No, to, to jest najgorsza ta mleczna czekolada.
Tej mlecznej czekolady i tego też nie będę pić, tylko creme brulee i właśnie tego.
Na pierwszym miejscu bym dała tort, na drugim te przy, ten, tego piernika, na trzecim creme brulee, a na czwartym tę mleczną czekoladę.
Creme brulee i później tego torta. Mleczną czekoladę bym dał na trzeci, a to na czwarty, bo to, to tak nawet nie do picia. No. Także jak się podobał odcinek, Bic też się podoba, także zostawcie łapkę w górę. Widzimy się w następnym odcinku.
Pa!
Yo!